Trzy, cztery, cześć, trzy, cztery, witam, trzy, cztery.
Chcesz być na czołówce po prostu. Witamy was w szóstym już odcinku niezręcznego vloga.
W tym odcinku przyjrzymy się dwóm filmikom, tak właściwie to trzem. Dwa będą od użytkownika o nazwie Sebastian Strojny. Pod jednym z filmików, o ile się nie mylę, to był trzeci, napisał bardzo, aż to bardzo.
Kreatywny komentarz. Hejt, znaczy się bardzo kreatywny hejt, bo nam mówiliśmy w którymś odcinku, że prosimy o kreatywne hejty, żebyście pokazali swoją inteligencję i właśnie Sebastian pokazał.
Sebastianie, dostajesz plusika za inteligencję.
To może najpierw powiemy o komentarzu.
Komentarz brzmiał: zał mi was, to nudy.
Rozumiemy, że tam miał być żal, ale trochę nie wyszło, ale wyszło okej nawet, powiem wam szczerze.
Sprawdziliśmy konto użytkownika Sebastiana Strojnego i okazało się, że ma dwa filmy, które puścimy wam w tym momencie.
Sebastian, czyli Krzaker, inaczej P L na YouTube.
Głośniej!
Dzisiaj pokażę wam mały wybuch z siekierą. Do siekiery
Siekiera.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o siekierę.
przyczepiłem zbliżenie, proszę. Przyczepiłem mały woreczek z wybuchową siarką.
Wybuchowa siorka. Jezus Maria.
Zobaczymy, co się teraz stanie. Zbliżenie, proszę.
Mm, o czym się robi?
Nie, chodź tu. Odejdź.
Jak przybliżyć? Może głośnością?
Nie, chodź tu. Odejdź.
No a podchodzę.
I zaczynamy.
Ho, ho. Ło, nie, stary! Widziałeś to?
Co to było?
Jak to pierdzielnęło!
Widzieliście to?
No.
Widzieliśmy to!
O stary.
Ja pierdzielę, ty jesteś szalony!
Grubo, powiem ci szczerze, grubo.
Wiesz co? Siekiera.
Jeśli
Wyszy, wyszy. Wyszy, by, by, wyszy, wyszy.
Następny, proszę. Teraz czekajcie, bo nazwa tego filmu może was powalić na nogi.
Uważajcie, usiądźcie wygodnie. Widzów o słabych nerwach prosimy o odejście od odbiornika. Wysoki, crazy skok!
Wysoki.
Zaczęto!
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 Siema, nazywam się Seba i dziś wykonam hiperskok na trawę, więc oglądajcie. To będzie szalone!
To będzie szalone!
Będzie szalone!
To będzie szalone!
Hej kochanie, co dzisiaj robisz?
Super crazy skok!
To będzie szalone!
Zaczęto!
A nie wie kim jestem, bo byłem swoją nowy Teraz będzie ten piąty skok!
To były ostatnie słowa, które słyszał Adrian, który skoczył z bloku.
A gdzie hello?
Hello!
Gdzie jest hello?
Hello!
Rozskoczy chuj!
Hello!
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 Jeszcze nie hello!
Jeszcze nie hello, no.
A jeszcze nie, okej, sorry, jeszcze nie hello.
Okej.
No to kiedy?
I teraz to bardzo filozoficzne pytanie. No to kiedy?
Zaczęto!
Hello!
Hello!
Jo!
Jest! Było hello! Aaaa!
Przygotowywuj się do skoku!
Przygotowuję się do... Jezus Maria, przygotowuję się do skoku! Proszę Państwa!
Proszę państwa! Skoczył!
I skocz. Reakcja kamerzysty jednak nas zagięła. Ha ja!
<laughs>
Ha ja!
Potu.
Jezu! Jak ja
Jezus!
Jezus Maria!
Jezus Maria!
Widziałeś jego zęby?
Nie. She.
leciałem! Leciałem jak... Leciałem jak...
Wyobraźcie sobie teraz, leci Adam Małysz.
Wyobraźcie sobie, leci Adrian z bloku.
A Adrian tak leciał akurat.
Leciałem jak kurwa tak! Dziękuję za oglądanie!
Koniec zaoglądania.
Dawajcie lajki, ludzie!
Nagrywał, nagrywał Bartłomiej Sikora.
Dawajcie lajki!
Nagrywał Bartłomiej Sikora.
Dawajcie lajki, ziomki na YouTube!
No cóż, zaskoczył nas tymi filmikami. Dawajcie lajki, ziomki na YouTube. Drugim filmikiem, który nas bardzo zagiął, jest specjal z moim chłopakiem. Tak się nazywa. Jest to film Oli Pońkowskiej. Zacznijmy.
Witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku. Film iCarly rządzi. Macie mi zapłacić.
Witamy na naszym odcinku!
Film iCarly rządzi!
Nie, odłóż to, odłóż.
Ty, ale odłóż to odłóż.
Odłóż, już, sio, z tym mi. Nie, to też, to też.
To, to też, to, to też.
To też, to też.
To też, e, to też.
Teraz już przesadziłeś, okej?
Dzisiaj gość specjalny, mój chłopak Oliver, Oliver, pokaż się. No. No. Siema i będę nagrywać. Będzie nagrywał pod nickiem Wilku. Kurwa. No.
No, rozumiemy wszystko.
On ma problem z mową.
Um, milion.
Powiedz Ola. Ola. O, słyszycie?
Powiedz Ola.
Augustyn?
Widzicie? Ma wadę wymowy.
Nie. On ma jeszcze jedną dziewczynę. Hejtujcie go. Hejtujcie.
Nie, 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 my nie hejtujemy ludzi, nie.
E, jeszcze coś wam chcę powiedzieć.
Co?
Mam włosy.
O, nie, nie lajkujcie go! Dawajcie łapki w dół! Dół, dół! Nie pod moim filmikiem, tylko pod moim wilku! W górę! W dół! Więc to odcinek specjalny!
No i czepnął kamerę.
Gdzie jest cursor? Czy jakoś...
Isaac.
Isaac?
Spore.
Spore.
Team Fortress dwa.
No. Team Fortress dwa.
Um,
I Minecrafta!
Minecraft! Aaaa!
a, i jutro, albo później, dajemy nowego live'a Happy Beats You Dead.
I mówić, że oni są inteligentni, jest ciężko, naprawdę. Ale jednak coś muszą mieć,
Siekiera.
jeżeli robią live'y. Znaczy, bo nie wiem, czy robili kiedykolwiek live'a, no ale jeżeli tutaj tak mówią, no to może.
Props.
Nie robimy live'a, więc...
Nie czekaj!
Pa, pa!
Te filmy, które dzisiaj zobaczyliśmy, naprawdę wstrząsnęły i zamieszały ostro w naszym życiu.
A więc to tyle w tym odcinku. Mamy nadzieję, że wam się podobało.
Lajkujcie ziomeczki z YouTube.
No, więc kończymy.
Nie, nie, nie!